Nowy rok, nowe zielone, przed nami kolejny sezon ogrodowy. Witajcie na pokładzie Green Canoe, zaczynamy! Nie możecie tego wiedzieć, no bo niby skąd, że my za oknami mamy dziś zamieć od rana. Zima sobie szaleje, wróciła do nas z impetem, a my tu sobie wiosnę planujemy, a potem lato i jesień. Rzeczywiście marzy mi się już praca w ogrodzie i myślę, że nie tylko mi, bo każdy z nas, który ma troszeczkę chociażby zielonego, myśli o tym, co zrobi w tym roku, w bieżącym roku właśnie, jeśli chodzi o ogród. Bardzo często dostajemy pytania takie do redakcji, kiedy planować nasz ogród, w jakich miesiącach najlepiej sobie owo planowanie zrobić. I pierwsze, co nam się narzuca, prawda, jak myślimy, to oczywiście styczeń, luty, że to są takie super miesiące, no bo nic się nie dzieje, ogród śpi, więc wtedy można sobie właśnie poplanować. I rzeczywiście, jeżeli jeszcze nie macie własnych przestrzeni ogrodowych, to ów styczeń, luty, grudzień są takie ciche miesiące, spokojne, gdzie po pierwsze możemy zaplanować nasz ogród, wymyśleć sobie rabaty, co my chcemy w ogóle mieć w tej naszej przestrzeni, poplanować zakupy również, bo wszelkie nasionka, bulwy, rośliny, które się do przodu też w różnych szkółkach zaklepuje, mówiąc kolokwialnie, można to właśnie najlepiej robić w styczniu, w lutym, żeby jeszcze tych roślinek również dla nas starczyło. Ja zawsze tak robię, że właśnie w styczniu robię te wszystkie zakupy z dostawą od marca do maja zazwyczaj. Czyli dla osób, które nie mają jeszcze ogrodów i od początku je po prostu sobie planują w głowach, to to będzie bardzo fajna opcja. Dla stałych ogrodziarzy, którzy swoje ogrody mają już po kilka lat, albo nawet choćby 2 czy 3, to myślę, że jeszcze takim fajnym momentem na plany na przyszły rok i też podsumowanie w ogóle tego, co się działo, jest jesień, ta późna jesień, kiedy na świeżo pamiętamy, co się działo w tym roku, co nam super wyszło, co się nie udało, zwłaszcza jeżeli chodzi o ogrody warzywne. Wiecie, że my co roku, no z doświadczenia wiecie o tym, że co roku różne rzeczy wschodzą, wychodzą, jedne rosną lepiej, drugie gorzej. Niektóre, które wysialiśmy albo wysadziliśmy na daną przestrzeń, w ogóle na przykład się nie przyjmują, źle im jest w tym miejscu. Ja już z doświadczenia wiem, że warto takie rzeczy sobie notować, bo bywało często tak, że jak siadałam do tego dopiero w lutym, to tak nie do końca pamiętałam, czy to było, czy to w zeszłym roku się działo, czy w tym roku. Być może to wynika z mojego trybu życia i z takiej, wiecie, intensywności pracy, Ale ja przynajmniej już mam taki nawyk, że jak kończy się sezon i właśnie jest owa jesień, taka późna jesień, to sobie na szybciutko spisuję różne swoje uwagi i takie typu Asia, pamiętaj, w przyszłym roku dokup tego więcej. Nasze hasło rodzinne kup tego więcej to jest hasło wprowadzone przez mojego męża, który kiedyś, pamiętam, wiele, wiele lat temu, jak mieliśmy początki ogrodowe, kupiłam do ogrodu lilię i on wracając z pracy, przechodząc obok nich, wiecie, tak się cofnął. W bajkach Disneya jest taka magiczna rączka, która idzie właśnie z dymku i po nosku kogoś puka, to właśnie tak na Pawła to zadziałało. I właśnie spytał mnie, co to jest? Ja mówię, lilie, kup tego więcej. I to hasło, słuchajcie, u nas już funkcjonuje od początku, jest właśnie takie ogrodowe i owo kup tego więcej dzieje się właśnie w styczniu, w lutym. Jeżeli chodzi o plany ogrodowe, bo też taki jest tytuł odcinka, kiedy owe plany robić, no i jakie my mamy, to troszeczkę ich mamy. Po pierwsze, już wiem, które rośliny nie za bardzo w naszym ogrodzie sobie radzą, bo niestety są takie rośliny i moje plany, które w zeszłych latach miałam, żeby wprowadzić dużo traw do naszego ogrodu. Wiecie, że trawy tak ostatnio w Polsce bardzo modnymi roślinami się okazały. Nawet na Instagramie w zeszłym roku się śmiałam, że pół Instagrama to były wszelkiego rodzaju trawy wyskakujące z jednego czy z drugiego ogrodu. Przepiękne zresztą, bo to są bardzo cudowne, elastyczne do wykorzystania, jeśli chodzi o aranżacje ogrodowe roślinki. Niestety nasz ogród ich nie polubił. Dwukrotnie próbowałam różne trawy w tym ogrodzie stosować i dwukrotnie wszystkie te rośliny powiedziały mi, że u nas to one tu nie <laughs> chcą być, więc ja się z nimi, słuchajcie, nie kłócę. I już też to jest dla mnie taka właśnie informacja, że niekoniecznie ta grupa roślin dobrze się czuje po prostu na naszej glebie. Za to bardzo dobrze czują się wszelkie rośliny kwitnące i tych planujemy w tym roku wysadzić więcej, ale to tak o niebo więcej. Mam tu na myśli róże na przykład. Chcemy ich naprawdę w tym roku dużo, dużo dokupić. Będę się z Wami dzieliła swoimi doświadczeniami i też właśnie planami, jeśli chodzi o konkretne rośliny, których więcej dosadzimy. Mam taki jeden plan związany jeszcze z jedną rabatą, opowiem Wam też później o tym. Oprócz róż, oprócz oczywiście klematisów, no bo jak żeby inaczej, Green Canoe równa się klematisy, będą nowe klematisy. Jeszcze myślałam o bylinach, o wielu bylinach, które też chcę dosadzić. W ogóle jedną rabatę planujemy taką bardzo złożoną właśnie z bylin, takich pięknie kwitnących. Chcę mieć świeże kwiaty cięte w wazonie. Taki jest plan w ogóle na ten rok. Mamy w planach szklarnię, taką prawdziwą, dużą szklarnię, w której też chcemy dla Was nagrywać odcinki. Nie wiem, jeszcze nie podjęłam decyzji, jaką konkretnie, opowiem Wam, jak już będziemy na tym etapie, że będziemy ją kupowali, to krok po kroku Wam opowiem, dlaczego ta, a nie inna. I mamy w planach więcej upraw warzywnych w tym roku, ale również w oparciu o nasze doświadczenia tegoroczne. My się tak z dziewczynami na Instagramie wymieniamy, co Ci wyszło, co Ci nie wyszło.
Nam w tym roku w ogóle na przykład nie wyszły żadne marchewki, żadne korzenie pietruszki. Natka okej, szalała jak dzika, ale korzenie się nie udały. Marchew, pietrucha, nawet seler, słabizna, słuchajcie, na przykład była w tym sezonie, który minął. Także myślę, że w tym roku bardziej mocno chcemy pójść w ogóle w zielnik i bardzo, bardzo rozbudować całą tą przestrzeń ziołową u nas, bo jest mi inaczej, te roślinki są mi potrzebne do gotowania. Wiecie, że lubię pichcić sobie różne pyszne rzeczy w kuchni, więc chciałabym swoje świeże mieć. Chcemy mieć dużo ogórków na pewno. Chcę się pokusić w tym roku o bakłażany i własną paprykę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Rezygnuję na pewno z kapustnych, bo one już chyba czwarty sezon nam się niefajnie nam się <laughs> udają w tym naszym ogrodzie, więc jest takie fajne, kolokwialne powiedzenie, żeby się nie kopać z koniem. I tak sobie myślę, że ja nie będę się z koniem kopać, nie będę wysiewać i uprawiać tych warzyw, które u nas się na pewno nie przyjmują. W tym roku planujemy również bardzo mocno pochylić się nad trawnikiem naszym, bo on przez ostatnie 4 sezony, przez takie jedno urocze zwierzątko, właściwie mam wrażenie, że kilka tych uroczych zwierzątek w naszej glebie żyje, krytki tak zwane, czyli kryciki, zryły nam, słuchajcie, trawnik dokumentnie. Naprawdę jest w bardzo złej formie. Jak nawet chodzi się po tym trawniku, to czasami wręcz noga zapada, więc nas czeka ogromna praca, no i taka renowacja w ogóle też wszystkich trawników, jakie mamy w ogrodzie. I to jest nasz cel na ten rok. W ogóle od tego chcemy wszystkie prace już od wczesnej jesieni, od wczesnej wiosny zacząć, żeby właśnie troszeczkę uwagi trawnikowi poświęcić. Renowacja, nawożenie, oczywiście nawozy same naturalne, wszelkiego rodzaju no, takie działania, które mam nadzieję, że ten nasz trawnik na nogi postawią, że znowu będzie tak przepięknie wyglądał jak w swoich początkowych takich pierwszych latach. I to są takie, słuchajcie, najważniejsze nasze plany. Dwie rabaty mi chodzą jeszcze po głowie, żeby je w ogóle zmienić, jakby to, co na nich jest. Jeszcze mój mąż o tym nie wie, pewnie z tego materiału się dowie. <laughs> Wiecie, jak mężczyźni reagują na te nasze plany zmian i remontów. W ogrodzie jest to samo. Mam nadzieję, że się uda to wszystko zrealizować, ale tak jak Wam mówiłam, ja do ogrodu podchodzę jako do wielkiej przygody i jako do wyrazu chcę, a nie muszę. Czyli jakby te założenia, które sobie teraz zrobiłam w głowie, rozpisałam na karteczce, roślinki już mam rozpisane właśnie, gdzie co kupuję, skąd nasiona, to są moje założenia. Natomiast ja nie zakładam, że ja muszę to wszystko zrobić na pewno, bo jeżeli czegoś nie zrobię, to nie wiem, będzie źle. Jeżeli się nie uda, to się nie uda. Będę trzymała kciuki, żeby się udało nam jednak to wszystko zrobić. Bardzo głęboko liczymy z Pawłem na to, że w tym roku również tak pięknie zakwitną nam drzewa owocowe wszystkie.
Krzewy, drzewa, bo to, co się w zeszłym roku działo wiosną, to był jakiś szał, słuchajcie. Wszystko zakwitło, co tylko mogło, a później jesienią mieliśmy no, takie zbiory jak chyba nigdy, jakich ja nie pamiętam w ogóle, jak mieszkamy w swoim domu. Mnóstwo owoców, i pigwa, i morele, i jabłka, no po prostu słuchajcie, wszystko w tym roku było. Czereśnia oszalała, mieliśmy całe drzewo usypane po prostu czerwonymi kulkami. Ogromna radość i bardzo będę właśnie też chciała zadbać o to, żeby w tym roku powtórzył się ów sukces. Zobaczymy, czy się uda. Wiemy, że na pewno chcemy się mocniej zająć krzewami borówki. Trochę odpuściłam swoją dbałość, jeśli chodzi o nią i żałuję bardzo, a że w tym roku też bardzo mocno męska część mojej rodziny zajęła się tak zwaną keto dietą, czyli jakby rezygnacją z węglowodanów, bardziej skupieniem się na takim zdrowym odżywianiu, a tam owe borówki są bardzo wskazane, więc obiecałam im, że będę dostarczać im tego składnika. Zobaczymy, mam nadzieję, że się uda. Takim najważniejszym punktem, jeśli chodzi o ten rok, są roślinki kwitnące. Na tym mi zależy, nie ukrywam, najbardziej i to będą pierwsze ruchy w ogóle, jakie chcemy w tym roku w ogrodzie naszym zrobić. Bardzo jestem ciekawa, kochani, co w ogóle u Was, co Wam w tym roku ogrodowo się udało. Pochwalcie się swoimi sukcesami. Tak jak mówię, na bieżąco na Instagramie my sobie opowiadaliśmy wzajemnie właśnie, co urosło, co nie urosło, a co robisz, żeby się tam, nie wiem, pozbyć jakichś szkodników. No niestety bukszpany w wielu ogrodach wiem, że w tym roku poległy. Zobaczymy jak nasze. Na razie się trzymają i oby taki stan rzeczy się utrzymał. Czekam na te Wasze relacje. Bardzo proszę w komentarzach pod tym filmem po prostu napiszcie, jakie macie doświadczenia, co w warzywniakach Waszych, warzywnikach, warzywniakach się udało, właśnie jakie sukcesy odnieśliście, co było może dziwnego też w tym roku, bo u nas na przykład, o właśnie, najważniejszej rzeczy Wam nie powiedziałam, którą się chciałam pochwalić. My, słuchajcie, nie mówiłam o tym w zeszłym roku, bo sami nie wiedzieliśmy, jak się ów eksperyment skończy. Nie podlewaliśmy ogrodu w zeszłym roku. Tak sobie założyliśmy z mężem, że w tym roku zobaczymy, co się zadzieje, gdy zostawimy nasz ogród no trochę samemu sobie. Na zasadzie, że tylko i wyłącznie naturalne opady były tym elementem dostarczającym nawilżenia i wody. Naprawdę może dwa razy na cały w ogóle sezon wiosenno-letni podlaliśmy i to tylko część warzywną. No wiadomo, szklarnia to jakby troszeczkę inaczej, tak? Bo no w szklarni pomidory czy w ogóle inne roślinki trzeba było podlewać, ale reszta ogrodu była niepodlewana i powiem Wam szczerze, że on sobie naprawdę świetnie poradził w tym roku. Także też zaplanowaliśmy, że teraz tylko robimy kropelkowe podlewanie w części warzywnej, a resztę znów spróbujemy właśnie tak naturalnie poprowadzić z tymi naturalnymi opadami. Jeżeli macie też takie doświadczenia i tak staracie się właśnie też ogrodowo do tego podchodzić, do kwestii podlewania, napiszcie mi też o tym. Za dziś bardzo dziękuję. Czekam na te Wasze komentarze i podzielenie się ze mną Waszymi planami. Obiecuję Wam, że wszystko, co będziemy ogrodowo robili, te wszystkie nasze plany rodzinne, oczywiście oprócz różnych innych tematów ogrodowych, będę po prostu się dzieliła tym z Wami. Będzie to wszystko na kanale, na naszym Instagramie. Także Was zachęcam do tego, żebyście nas obserwowali i tu, i tu. Pod spodem podlinkujemy Wam te wszystkie nasze konta. Za dziś bardzo dziękuję. O łapki w górę poproszę oczywiście, o subskrypcję konta, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Za chwileczkę tu z boku albo i nawet w tej chwili wjeżdżają Wam jeszcze inne nasze odcinki ogrodowe. I co? Widzimy się dosłownie za kilka dni, bo wiecie, że my widzimy się tutaj dość często. Dziękuję za dzisiaj. Do usłyszenia.